Witajcie, witajcie. Dzisiaj odcinek Honda CRV, filtr paliwa, ale który? To jest dobre pytanie. Tutaj na stole mamy dwa filtry paliwa do Hondy CRV 2012 rok. Benzyna. Ten, co Wam się pokazuje, to jest co wstępnie zamówiłem, przyszedł i się okazuje, że nie pasuje. A dlaczego? Dobre pytanie. Całkowicie inna konstrukcja. Niby bardzo podobnie, ale jednak inaczej. Piszę do gości, odpisują, podać WIN. Po sprawdzeniu WIN-u się okazuje, że jednak to nie pasuje, bo ten jest do modelu już po lifcie, czyli ta nowsza Honda, ale też rocznik 2012, najdziwniejsze. Także możecie uważać, musicie uważać w zasadzie, co zamawiacie, wpisujcie WIN, pytajcie się dwa razy. Ale reklamacja przyjęta, nie ma problemu. Ten drugi, co właśnie mam teraz pokazuję po lewej stronie, to jest do mojego modelu, czyli przed liftem. Tu jest ssak, tu jest jeden przewód, tu jest wejście na pompkę paliwa. Kształt jest owalny, nie okrągły tak jak tam. I tu w zestawie mamy kabelki bez dekielka. Ten nowy, znaczy nowy, ten co zamówiłem już poprawny, to w zestawie jest dekielek. Zaraz Wam pokażę. No i kabelki, przewody, tak samo jak tam. Ale dziwne, że tam nie ma dekielka. Nie wiadomo dlaczego, ale nie wdrażajmy się, nie ma sensu. Ważne to, co jest, to co przyszło. Będziemy się tym zajmować, filtrem paliwa. Także wkrótce się zobaczymy. Nakręcę nowy film, bo to troszeczkę zabawy jednak jest. Jak się okazuje, niby wszystko kompletne, ale masę rzeczy trzeba przełożyć. Pompka paliwa i tak dalej, i tak dalej. Ale to zobaczcie wkrótce w odcinku następnym. Także wkrótce się będziemy widzieć. I myślę, że Wam wszystko przekażę, zademonstruję, jak to można wymienić. Troszkę zabawy będzie, ale to jest nieważne. Do usłyszenia wkrótce. Na razie. Hej, hej.